Okej, witam was w kolejnym filmiku Terra Hardcore'u. Myślę, że tak. No i cóż, wbijamy się na świat. Oj, o ile dobrze pamiętam, teraz będzie noc właśnie. Z tymi drzwiami jest trochę problem, będę musiał coś z nimi wymyślić. Co by tu dzisiaj zrobić? Przydałoby się zmajstrować łóżko. Ale do łóżka trzeba mi tak, tartak. Do tartaku trzeba mi drewno. Ciężka sprawa. I żelazo mi do czegoś. A nie, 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 łańcuchy mi trzeba. Oj, bida z nędzą widzę. No i nic, spróbujemy. Gincie. O kurczę, ile ich jest. No dobra, dam radę. Okej. Zabiłem zombiaki, czuję się silny. Myślę, że możemy się udać na, nie wiem, poszukiwanie czegoś ciekawego. Wow, niewiele brakło. Ja bym zginął. No, może nie, ale poobijał się na pewno. Co by tu wymyślić? O, zombiak idzie. Pokażę mu, że to jest bardzo zły pomysł, żeby się tu pojawiać. Wyjdź. Zaczyna mi ta kopalnia tu trochę zarastać. To mi nie bardzo pasuje, bo się będzie robić coraz ciemniej. Ale zbyt wielkiego wpływu to ja na to nie mam. Zdaje się, że tu gdzieś mi się udało dokopać do czegoś, tak. Dobrze mi się zdaje. Tu mam Demon Altar, co mi się może przydać gdzieś kiedyś. No tu mam dużą, ciekawą jaskinię, w której absolutnie nic nie ma. Przynajmniej jak na razie. Tam może być coś ciekawego. A tam może być problem z przekopaniem się. Ok. Co my tu mamy? O, tu jest żelazo. No. Widzę, że ciężka sprawa. A tu? Czy tutaj też jest żelazo, czy to mi się tylko wydaje? Tu są chyba tylko kamienie. Ale zaraz się zobaczy. Widzę dwa klocki demonitu. Czyli w zasadzie tyle co nic.
To nie jest zbyt, że tak powiem, efektywny sposób zbierania rudy metali. Ale chrzanić to. Grunt, że jakiś sposób jest. Dwa, trzy razy trzeba uderzyć. No dobra. Raz, dwa. Okej, co miałem wyzbierać, to wyzbierałem. Tu widzę kolejną jaskinię, to może się tu przekopię. Nawet jeśli tu nie będzie nic ciekawego, ja już widzę chyba żelazo. Chyba tak. I to całkiem spore złoże. Albo i nie. Chyba że... Nie, no to się na pewno jakoś odznaczy. Czyżby to było srebro? W takiej ilości? Nah, niemożliwe. No chyba że jednak. Pewnie. Ja pierdzielę tyle srebra. O, wypas. Jeszcze nie mam pojęcia, na co mi się to przyda, ale na pewno na coś. Nie ma takiej opcji, żebym przepuścił taką ilość srebra. W sumie mógłbym to tu oświetlić. Srebro najpewniej pójdzie albo na zbroję, albo na broń, no, ewentualnie na narzędzia, ale to raczej w późniejszej części. Ponieważ przede wszystkim muszę postawić na obronę, na ochronę własnej dupy, bo jak zginę, no to no cóż. Life is brutal. Ale mimo wszystko chciałbym, żeby ten life był jak najdłuższy, prawda? W związku z tym będę musiał najpierw inwestować w sprzęt, który tego life'a ma mi przedłużyć. No, co najpewniej oznacza jak najlepszą zbroję. A później się zobaczy. Trochę kasy, miksturka leczenia i w zasadzie tyle. Trochę bieda. No ale nic, idziemy dalej. Opa. O, udało mi się tędy wyjść, a tu widzę zombiaka, któremu to... A masz, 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 a giń. Dobrze, dziękuję. Czy tu coś ciekawego jest? No ja tu, szczerze powiedziawszy, nic nie widzę. To może tu.
Tu widzę, tak, glow stick, jakieś coiny. Jest serducho dodające życia i chyba jest trochę żelaza. No, podoba mi się ta jaskinia. A tam jest jakaś dziura. Tutaj też widzę żelazo. I chyba je sobie zbiorę. To chyba raczej na pewno. Oświetlę sobie gdzieś tam. I zbieramy. Teraz będę musiał tak, zrobić sobie łańcuch. Zebrać hak. A to dlatego, że na pewno mi to ułatwi poruszanie się. Problem może być hak, który zdaje się wypada ze szkieletów, a jeszcze żadnego nie miałem okazji spotkać. O cholera, robal. Dobra. Life Crystal. Muszę tego Life Crystala użyć. Muszę tego Life Crystala użyć. Dobra. I mam już na stałe 140 żyć. O kurczę, złoto. Ale fart. No gdzie ta menda? Ten... Nie wiem, czy słyszycie, ale mi tu cały czas robak. O właśnie. Menda jedna. Dobra, muszę sobie tu zrobić miejsce, żebym tu mógł skoczyć. O, teraz mogę sobie radośnie kopać. Okej, ile tego złota? 11 mi pokazuje. Niby nic, a jednak coś. Mogę mieć problem z wyjściem stąd. Dobra, w razie czego coś będę kombinował. Oj, czerwony slime. Robi się coraz ciekawiej, muszę powiedzieć. Widzę trochę żelaza. Tu i trochę wyżej. No dobra, zagarniemy. I widzę pułapkę. Nie, Dokładnie pode mną stoi dart trap. A gdzieś po drugiej stronie będzie płytka naciskowa, która go uruchamia. No, aż taki głupi, że nie jestem, żeby sprawdzać. Tam nie przeskoczę, mogę zobaczyć, co jest tu. A tu jest zejście jeszcze niżej. Widzę netoperka. To może innym razem tego netoperka zaczepię. Teraz tu wyżej bym poszedł. Ale widzę, że netoperek chce mnie zaczepić. O cholera, mocno bije, ale dużo życia nie ma na szczęście. Dobra, idziemy na górę. Dobra, załóżmy, że... O, kolejny netoperek. A skąd ty się tu, kolego, wziął? Umrzyj ty. Dobra. Kopiemy. Dobra, widzę, że muszę tu wleźć. Hop. Dobra. Zbieramy teraz irona. No i turlamy się na dół. Całkiem niezły zbiór, muszę powiedzieć. Doskoczę, doskoczę. Doskoczyłem. Nie wiem, czy mi się jeszcze ta pajęczynka na coś przyda. Ale zebrać mogę. Troszeczkę dużo ryzykuję. Aha, skończy mi się pochodnie. No to powoduje pewien problem. 35, a niebieski ma chyba tyle samo. Dobra, próbujemy. Najwyżej. A, okej. Udało mi się uśmiercić cholery. A tym się da rzucać, to jest fajne. O, ruda żelaza. A tu jest miedź. Miedź ja też sobie wezmę. Na pewno się przyda. W zasadzie jeszcze nie wiem na co. A na coś na pewno.
O, w mordę. Jest szkielet. Gdyby mi się udało go zabić. No cóż, można by spróbować. Tylko trochę jest tego robactwa tu. No dobra. Mordujemy wszystkie jak leci. No gincie, kurna. No szkielet już powoli. Tylko te slajmy nie raczą skakać, cholera. No ale dobra. Jak szkielet zginie, to ze slajmami dam sobie radę jakoś. Co za mędy. To głupie. O. Oj. Cholera. Oślepia dziad. Dobra. Że teraz nic nie widzę. Aha, a tu już jest kolejny poziom. Nie, to tam się pchał nie będę. No nie ma chuja. Czy mogę zrobić pochodnie? Nie mogę, ale mogę zrobić trochę sticky glow sticków. To nawet dobrze. Jak się przykleją, to będą ładnie świecić. Że takie chyba trudniej się rzuca. Tam widzę... Hop. Okej. Aha, i się podleczyłem. No dobra. Pist. Stuk, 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 stuk. I do góry. Stąd mogę tu. No i co ja tu mam? Tu w zasadzie mam iron ora troszeczkę i kolejną dziurę, którą to w sumie też mogę zwiedzić. Ile złota? Silver coiny, coś tam, coś tam. Ja idę tu. Co tu jest? Uuu, duży slime i pułapka. A co mi tam? Ryzyk fizyk. No, naturalnie bez przesady. Muszę pamiętać o swoich możliwościach, a właściwie o ich braku. Tu jest jakieś coś. Dobra, zawijamy się stąd, tu nie ma nic ciekawego.
Trzeba to złoto, ewidentnie. To złoto trzeba zebrać. Jakikolwiek ekwipunek ze złota będzie dużo lepszy niż z miedzi czy żelaza. A to złoto jest ciężko znaleźć tak na początku. A jakbym tak hełmik wymienił na złoty, to by było kozacko. To by mi na pewno dało dużo lepszą ochronę. I chyba to właśnie zrobię. I myślę, że jak już to zrobię, to postaram się wydostać stąd. Bo to też może być ciekawie, prawdę powiedziawszy. Jako że tak szedłem na pałę, nie zostawiałem żadnych ani wskazówek którędy do wyjścia, ani nie zostawiałem sobie mostków, żeby nimi wrócić. Więc chyba będę musiał trochę pokombinować, żeby wrócić. Ale może dam radę. Znaczy, muszę dać radę. Okej. No dobra. Jakoś to idziemy. Tylko że mi się dirt skończył. Mam jakiegoś dirta przy sobie? Nie, ale mam kleja. Może być klej. Oto zrobiłem fest. O tak. Jeszcze czerwono szlag. A, dobra. Oj, to też troszeczkę przekombinowałem. No gin. O cholera, ile ich tu jest. O kurwa. Giń, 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 giń. Wow. O ja pierdzielę. No to było, no nawet nie powiem, że zabawne, to było straszne. Wystarczyłaby lekka ścinka gry i leżę i kwiczę. No. Już mi cała seria przed oczami przeleciała, no. Dobra, teraz tak, jakby tu wyleść? Może jakoś tak. No prawie. O, może coś takiego. Że, no cholera, jedno piwo za dużo, czy jak? Aha. Wow. Tu jest jakieś coś w wodzie.
O, a tu coś żółty? Holy shit. Dobra, pod wodą mnie raczej nie ruszy za mocno. Okej. Znowu żółty? Skąd tych slime'ów tyle? Dobra. To sobie skuję. Żelazo mi się przyda. Żelaza bardzo dużo potrzebuję niestety. A żelazo nie jest jakieś super popularne. Znaczy, no na pewno bardziej niż złoto czy srebro, ale na pewno nie tak jak ziemia czy kamienie. No, znaczy z drugiej strony jakby żelaza było tyle co dertu, no to by nie było frajdy, nie? Okej. No. No, no. Okej. Udało się, co się miało udać. W sumie mogę sobie jeszcze pozbierać kamienie szlachetne. Ametysty. A co na razie to będę mógł ich użyć co najwyżej do zabarwienia pochodni, ale może kiedyś do czegoś się przydadzą. Emerald. Dobra. No to teraz mam przekichane. Aha, po 6 będę je tłukł. One mają życie 45. No, pozdro 600. Racja? Tak. Łapcie, o cholera. O! Ale bym sobie zrobił. Łapcie, chłopcy. Nie, może tak? O! O, pięknie. Jednego rozwaliłem. O, o, o. No, prawie. No chodź tu, Mendo. No chodź tu, giń. Dobra. No i co dalej? Ma tu czysto. Widzę złoże miedzi, które zaraz sobie to wytenteguję. O, najprościej. No i trzeba się zbierać stąd. Zaczyna robić się coraz groźniej. Coraz więcej slime'ów, innych straszliwych potworów. Przydałby mi się magiczny artefakt pomagający wracać do domciu, ale niestety nie udało mi się jeszcze go zdobyć. Mam nadzieję, że w najbliższej przyszłości mi się uda. Byłby zajebiście przydatny.
Kurwa! Mam nadzieję, że się tym nie zatruję aż tak, że umrę. Dałem się złapać w pułapkę, no. Kto to widział? Giń. Dobra, 50 do przodu HP-ków. No następny. Ciężka sprawa. Widzę. Dobra, hop, hop, hop. Wychodzimy stąd. Dobra, tu. Tu widzę, coś się świeci. To już tego nie mam. Fajnie, podleczyło mnie. To akurat było to, na czym teraz mi zależy. Okej, tam jeszcze jest coś i będę musiał to wyeksplorować, ale to może później. Natomiast teraz to mi trzeba... Łaj! W tym momencie to mi do domu trzeba dotrzeć. No to mi wyszło. No skacz, kurczybyku. Ale anemik. Dobra. Okej. Czyli generalnie można powiedzieć, że już jestem w domciu. Ale lepiej się jeszcze uzbroić. Nie wiadomo, co na mnie czeka po drodze. No, lecimy, lecimy, lecimy. Dobra, kosimy trawę, czy inne liany. Op, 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 op. Słyszę już dzień. Co jest dość ciekawe, bo nie widzę dnia. Aha. Właśnie się zaczęła kolejna noc. Super. No nic, to zrobimy coś może konstruktywnego. Sreberka. Może teraz miedź. Miedź. To jest co? Iron bar. To jest silver, silver. Iron bar. Ile mam irona? Irona mam dość sporo. 22. Na pewno potrzebuję łańcuchów. Wow, Gold Broadsword. No to by było kozacko. 13 melee damage.
No, to by było kozackie, ale nie. Potrzebuję chain. Pytanie ile? Więc to na razie wezmę jeden i zobaczę, ile mi trzeba. Hej, szefie. Crafting. Chain. O, sawmill. 1, 2 i 10 drewna. Dobra, to w następnym odcinku zajmiemy się robieniem łóżeczka. A przynajmniej taką mam nadzieję. A na razie to było na tyle. Cieszę się, że udało mi się przeżyć kolejny dzień i noc. No i mam nadzieję, że kolejną noc też przeżyję i kolejny dzień i tak dalej, i tak dalej, i tak dalej. Ale to dopiero wyjdzie w praniu. A na razie ja wam dziękuję za oglądanie. Ja jestem Kompulik, to był kolejny film z serii Terrahardkor, czy coś w ten deseń. To się jeszcze okaże. No, znaczy wy już pewnie wiecie, ja jeszcze nie mam pojęcia, jak tą serię nazwę. Ale póki co dziękuję wam za to, że oglądaliście, wytrzymaliście. No i łapkujcie, komentujcie, subskrybujcie i tak dalej, i tak dalej. Na razie, cześć!